Siemaneczko, widzowie, witam was w drugim odcinku na tym kanale. Będzie to odcinek taki powitalny, żebym powiedział, co się będzie znajdowało na tym kanale. No, więc tak. Przede wszystkim, jak już mogliście zobaczyć, pierwszy cover się ukazał. Pierwszy cover piosenki z Sonic Adventure 2 Escape from the City. Będzie ich więcej. Na pewno będzie Endless Possibilities z Sonic Unleashed. Myślę, że w tym tygodniu powinno się ukazać albo w przyszłym. W przyszłym już lub w jeszcze następnym powinno się ukazać Live and Learn albo His World, a później, jeszcze później, nie wiem kiedy już, powinno się ukazać Free z Sonica Zero Gravity albo Team Chaotic z Sonica Heroes. Również w tym lub w przyszłym tygodniu powinien się ukazać pierwszy odcinek z Sonica 1 i później po tym, co było w Sonic Origins, czyli oryginalnej trylogii i CD, zadecydujemy, co będzie dalej na tym kanale, w sensie jak, że lecimy z chronologią, czy będzie na zasadzie głosowania, jaka gra następna. Również powinny się ukazać let's playe z Minecrafta czy innych gier, ale nie wiem kiedy i nie wiem, czy na pewno. Jakby Minecraft na pewno, Roblox tak na 90%, Fortnite'a raczej nie będzie, od razu mówię. Jak mogliście zauważyć, w polecanych mam Marcina Parówę, nagrywającego Gorilla Taga. Więc bardzo możliwe, że kiedyś nawiążemy jakąś współpracę. Więc wpadnijcie do niego, zasubskrybujcie jego kanał. No, mój też możecie zasubskrybować w sumie. No ale jak już mój zasubskrybujecie, to jego też możecie. Powinny się ukazać jeszcze recenzje. Bardzo możliwe, że filmu Minecraft i innych filmów różnych. Recenzje filmów Sonika na pewno będą, bo kanał będzie się głównie na Sonicu opierał. Po prostu większość będzie z Sonika. Jak wejdziecie na kanał, to pierwsze, co zobaczycie, to najprawdopodobniej Sonika.
A i jeszcze będą na pewno jakieś recenzje gier typu Sonic czy właśnie Minecraft. Ale nie tylko. Więc no. To by było chyba na tyle.
No to część powitalną mamy za sobą, w sensie taką, żeby przedstawić, co będzie w następnych odcinkach, więc Chciałbym po prostu przeprosić za te dmuchnięcia w mikrofon i za to, że gra jest głośniej czasami niż no to, co mówię. W następnych odcinkach powinno to się zmieniać. Jeszcze tylko chciałbym powiedzieć, że Sonic Mania odcinek drugi będzie chyba jutro, ale odcinek trzeci będzie dopiero po Sonicu 3 and Knuckles lub po Sonic Blast. W sensie nie Sonic Blast, tylko po tych grach z Game Geara. Zależy, jak w głosowaniu wyjdzie. No, więc przechodzimy do części let's playowej teraz i właśnie zdobyłem szmaragd chaosu, który służy, jak posiada się 7 szmaragdów, to służy on do tego, że postać, którą gramy, zamienia się w Super Sonika albo Super Tailsa, czy jeszcze inną postać. Jestem aktualnie w poziomie specjalnym Blue Spheres chyba, w sensie chyba tak to się wymawia, nie wiem. Nie potrafię wymawiać angielskich nazw, sorry za to. Jest to poziom, który oryginalnie pojawił się w Sonicu 3 and Knuckles, który tam służył do zbierania szmaragdów chaosu. W tym poziomie akurat zbieramy medale, które pozwalają odblokować takie tryby jak and Knuckles albo umiejętności dla Sonika, takie jak Instashield, którego nie potrafię używać. Co tam jeszcze było? I jeśli się nie mylę, to chyba było... Jak ten ruch się nazywał? No, zapomniałem, jak ten ruch się nazywa. Gdzieś tutaj powinien być napis taki napisany, jak ten ruch się nazywa. I przechodzimy do walki z bossem, która jest nawiązaniem do pierwszej walki z bossem w ogóle w historii Soniców. Była to walka w Sonicu 1, która była przeciwko robotowi doktora Eggmana, którym sterował doktor Eggman. Po prostu.
To był Eggmobil z przymocowanym niżej, w sensie z przymocowaną niżej taką kulą, właśnie z taką jakby szachownicą, jak tutaj jest w Green Hill, w sensie jak ta ziemia w Green Hill, to tak ta kula wyglądała. Ta kula zadawała obrażenia, a żeby zaatakować Eggmana, trzeba było uderzyć w Kopkit. Kopkit? No to co tam, gdzie siedział. Nie wiem, jak to się wymawia po polsku, ani po angielsku w sumie. Sorry za to, jakby, nie wiem. Ale chyba Kopkit to się nazywało. No i z powrotem jesteśmy w Blue Sphere'ach. Ciekawostka, jak się zbierze wszystkie pierścienie, to się zdobywa złoty medal, który nic nie daje, dosłownie nic. Po prostu sobie istnieje i działa tak jak srebrny. A poza tym to po prostu, nie wiem, chyba osiągnięcie, jak się kilka ich zbierze. Ale tego też nie jestem pewny. Więc no. No co tutaj powiedzieć o tym poziomie? Tutaj no nic nie ma ciekawego za bardzo. A to, co powiedziałem, to no to już powiedziałem. W tym poziomie specjalnym nie ma nic ciekawego za bardzo, a że nagrywam to, w sensie to, co teraz słyszycie, mój głos, po tym jak już przeszedłem ten poziom, to w sensie jak już nagrałem, bo pierwsze dwa odcinki z Manii właśnie postanowiłem zrobić tak, że by tak właśnie to zrobić. I o ile pierwszy, to jeszcze by miało sens, bo tutaj była ta część pogadankowa. A jeszcze nie chciałem, żeby Mania była pierwszą serią na kanale, tylko jakoś się tak złożyło przypadkiem, że akurat, no po prostu, nie wiem, po prostu się jakoś tak złożyło, że nie wiem, akurat w Manie dawno nie grałem, więc chciałem, żeby pierwszą, w sensie, żeby tym filmem była właśnie Mania.
No. Jak oglądaliście, graliście, czytaliście, cokolwiek, nie wiem, mieliście związek z czymkolwiek, w sensie związek, styczność z czymkolwiek, w czym był Sonic, w sensie gry, komiksy, Lego nawet, wszystko po prostu. Jeśli z czymkolwiek z Soniciem mieliście wcześniej styczność, to ta strefa jest wam chyba znana. Jest to Green Hill, klasyczna strefa, występuje wszędzie. W grach to w prawie każdej. Nawet w Sonic Generations na 3DS-a była, a ta gra miała inne poziomy niż ta podstawowa wersja Sonic Generations. Wszystko było inne. Zamiast Chemical Plant było Casino Night chyba, zamiast tego, zamiast, no po prostu ta strefa była wszędzie, w filmach, wszędzie, a jak nie było tej strefy, to była jedna z jej licznych kopii, jak Emerald Hill, Seaside Hill. Po prostu ta strefa była wszędzie. Ona jest wszechobecna w grach z Soniciem. I ogólnie wszędzie jest ta strefa. W Sonic Prime zrobili z tego centrum świata Sonika, gdzie po prostu nic nie było innego niż właśnie Green Hill. Do zobaczenia w następnej części.